Gdy Matka Najświętsza poczęła Jezusa, było to tajemnicą na początku nawet dla świętego Józefa, który ufał Matce Bożej, ją ochraniał, ale sprawy nie rozumiał. I wtedy Maryja wybrała się do krewnej świętej Elżbiety z posługą kobiety kobiecie. Święta Elżbieta miała za trzy miesiące urodzić świętego Jana Chrzciciela. Ale chyba ważniejszym było to, że przyjście Maryi do Elżbiety było ujawnieniem tajemnicy, że oto Bóg stał się człowiekiem, wprawdzie w jej łonie, ale już jest. Jest dla ludzi. Wtedy Maryja z głębokości swego życia duchowego wypowiedziała wielką pochwałę o Bożej mocy i Bożej roli w dziejach zbawienia. Hymnem to nazywamy. Wcześniej święta Elżbieta ujawniła swą radość z powodu przyjścia Matki Boga, Matki Zbawiciela. Ta tajemnica ujawnia też życie człowieka przed narodzeniem. Święty Jan poruszył się w jej łonie z radości, gdy przyszła Maryja i usłyszało dziecko jej głos. Człowiek istnieje od poczęcia, a później się rodzi. I trzeba przypatrywać się również temu faktowi, że wraz z dobrym początkiem, jedynym takim, innym nie mógł być, zaczęło się wielkie dzieło zbawienia i wielkie dzieło miłowania. W liście do Rzymian święty Paweł, który jest owocem dalszym Bożego Narodzenia i Bożego Zwiastowania i wielu tajemnic, w tymże liście uczy wyznawców Jezusa, jak mają żyć, i podaje tylko dwie negatywne cechy, by się tego nie dopuszczali, by byli bez obłudy, mieli wstręt do złego. I podaje siedemnaście cech, jakimi mają być w czynnej miłości.
Z tych dobrych wskazań bierze się życie moralne, łagodność obyczajów, braterskość między ludźmi i święta rodzinność tam, gdzie są rodziny. Dzieło zbawienia trwa, narasta. Coraz więcej ludzi w tym dziele, coraz więcej świętych i uświęcających się, bo dzieło Boże jest nieodwołalne i nieodwracalne. To, co zaczęło się w Matce Najświętszej, gdy przyjęła Syna Bożego i później w dalszym ciągu jej współprzebywania w dziele Jezusowym, to wszystko ma swój dalszy ciąg w życiu każdego człowieka i każdej epoki. To obdarowanie świata przez Boga w Maryi, przez Boga w Jezusie Bogu, znajduje dotknięcie indywidualne każdego człowieka. Dlatego historii świata nie mierzymy historią dziejów, tylko historią zbawienia. Rzekoma znajomość historii świata jest tylko tezą wątpliwą, prawdę bowiem zna Bóg i bez tej prawdy trudno postawić słuszny wniosek, by go zapisać. Oczywiście jakieś przejawy zewnętrzne historii istnieją, ale Bóg patrzy na człowieka na wskroś. I człowiek przejęty tym faktem, przeniknięty Bożą łaską na wskroś, taki człowiek staje się chlubą Boga i biorcą zbawienia dla siebie. I to jest jedyny sens tego świata. Nie by świat oblepiał się tak zwanym postępem, lecz by świat się uświęcał. A jest to tak ważne, iż każdy człowiek oddzielnie brany jest jak świat. I na tej ziemi naszej mamy tylu ludzi oddzielnie stworzonych, oddzielnie umiłowanych, których Pan Bóg chce uszczęśliwić, aby później u kresu dziejów ziemskich u Niego w Ojczyźnie stanowili wspólnotę braterską, wspólnego przebywania i adorowania Pana Boga.
Chciałoby się powiedzieć, teraz kolej na każdego z obecnych. Należy zadać sobie pytanie, pytanie przynaglenia, a może zarzut, a może dziękczynienia, pytanie, a co z Tobą, człowiecze? Jakie Ty szanse dajesz Panu Bogu? Jakie akcje Panu przydzieliłeś w Twoim bytowaniu na ziemi? Boś wolny bezgranicznie, ale czy gościnny dla Boga i hojny dla bliźnich darem mądrości, darem serca, darem przyjętej łaski? Trzeba kontrolnie pytać siebie, aby metodycznie wątpić w swoją jakość, by znaleźć wolę Bożą i Bożą moc. Gdy Bóg ocenia, jest to sprawiedliwe. Gdy człowiek siebie kwestionuje, jest to również sprawiedliwe. Ta olbrzymia rozbieżność pomiędzy Bożym a człowieczym to przestrzeń na przyjętą łaskę i na zaistnienie miłości. Modlić się więc trzeba o to, by też doznać radości świętej Elżbiety, która została obdarowana Bogiem. My otrzymaliśmy jeszcze więcej, otrzymaliśmy Boga w sakramentach i Bóg może być naszym codziennym udziałem. Trzeba prosić Pana Boga o wiele łask, o wiele łask, aby przeżyć, wytrwać i ocalić siebie od zguby grzechowej.